Emi i Tajny Klub Superdziewczyn. Chyba znacie, mam nadzieję, że znacie, bo od wielu, wielu lat Agnieszka Mielech, tak to powiedziałam, jakby to było, nie wiem, 100 lat. Taką serią poboczną, dodatkową jest Dookoła świata, gdzie Emi sobie podróżuje razem z Tajnym Klubem Superdziewczyn i jednego chłopaka. I byli już w różnych miejscach, na przykład w Kalifornii, w Nowym Jorku i w Szwecji, a teraz Hiszpania. Ja nazywam się Anna Jankowska, tworzę dwa blogi, Aktywne Czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz drugi blog, nie tylko dla mam. Zaglądajcie tam koniecznie, a Emi ląduje oczywiście na blogu Aktywne Czytanie, bo to jest mój patronat. To jest moim zdaniem bardzo fajny pomysł, żeby... Czekajcie, dam to sobie troszkę wyżej. Wszystko jest w klimacie Tajnego Klubu Superdziewczyn. Podróże kształcą i Agnieszka Mielech bardzo dba o to, żebyśmy my się czegoś dowiedzieli przy czytaniu, w sensie nasze dzieci, ale my też się możemy dowiedzieć, jeżeli nie byliście w różnych zakątkach Hiszpanii, można się wybrać, można sprawdzić albo przemyśleć, co chcemy zobaczyć i przyznacie, że to jest dobry pomysł, żeby tu zaznajamiać czytelników z różnymi kulturami, z różnymi krajami. Emi przyjmuje u siebie Carmen, czyli koleżankę z Hiszpanii. Jak to się stało, że jakaś dziewczynka z Hiszpanii przyjeżdża do Emi? Mamy tutaj wymianę, taki program szkolny wymiany dzieci. Po różnych perypetiach okazuje się, że właśnie do Emi przyjedzie Carmen, przyjeżdża i oczywiście, że opowiada o tym, jak to jest w Hiszpanii, co jedzą. Emi się też przygotowuje. To nie jest tak, że jest jedna dziewczynka, która nagle przyjechała do Emi. To jest cały szkolny program, więc tych dzieci jest tam bardzo dużo i jest no właśnie całe przygotowanie, przygotowania w domu, bo wiecie, jak to jest. Chcemy pokazać, że potrafimy ugościć potrawami z danego kraju, próbujemy i to jest super. To jest właśnie pokazanie, że nam zależy, że też chcemy się poznać. Bardzo, bardzo doceniam, że Agnieszka Mielech takie tutaj smaczki, dosłownie smaczki, bo tu są pyszne rzeczy opisane, że właśnie je tutaj zawarła i ta cała akcja wymiany międzyszkolnej świetnie się udaje. My przy okazji, jak dzieci zwiedzają, rozmawiają, dogadują się, poznajemy no właśnie Hiszpanię, nawet język hiszpański. Autorka pisze też bardzo współcześnie. Nie wiem, czy mieliście okazję zerknąć na blogu Aktywne Czytanie, jest rozmowa właśnie z Agnieszką Mielech o Emi, z okazji urodzin Emi to było i bardzo, bardzo dużo się tam dowiedzieliśmy. Emi uczy się hiszpańskiego, co nie znaczy, że zna każde słowo i potrafi się dogadać. Wykorzystują sobie tutaj translatory, które mamy w telefonach i po to zostały stworzone, żebyśmy właśnie z nich korzystali. Więc mamy współczesne dzieci. Tutaj się pojawia misja Tajnego Klubu Superdziewczyn.
Ale też po tej wizycie całej okazuje się takim dziwnym, dziwnym, bardzo dziwnym trafem, że cała paczka, cały klub wyjeżdża razem z rodzicami na wakacje do Hiszpanii. Wszystko to dzieje się tak bardzo szybko, podejrzanie szybko. Niemniej jednak wszyscy się cieszą. I my razem z nimi na tą wycieczkę jedziemy. Cała paczka ląduje w różnych miejscach. Jest tam sprawa do rozkminienia, ale poza wszystkim bardzo, bardzo duży nacisk jest położony na to, żeby właśnie nam przybliżyć piękno Hiszpanii, to co tam warto odwiedzić, a to, co jeszcze podoba mi się w tej serii, bardzo świetnie ukazana przyjaźń, nie zawsze różowa i wszyscy się ze sobą zgadzają. Jest też pokazane, że warto robić coś wspólnie. Zauważcie, że my teraz jesteśmy zamknięci w takich małych, no w zasadzie rodzinach, takich mikrospołecznościach, a tutaj jest to wyjście do sąsiadów, do znajomych, co wymaga włożenia pracy, odrobiny wysiłku, żeby te relacje pielęgnować. I to jest taka moim zdaniem dodatkowa wartość, która wypływa właśnie z czytania Emi.